Laski jest?
To w tamtą stronę.
A, w tamtą stronę.
Po przeciwnej stronie ulicy.
A pani co, do pracy się tak śpieszy? O, a może byśmy się któregoś razu umówili na kawkę.
Dzięki.
Dzięki. Miłego, dziękuję, przyda się. Która ulica tutaj to Marszałkowska?
Ona jest chyba w tamtą stronę, ale mogę sprawdzić, bo ja to jestem zawsze słaba z ulic.
A, a pani z Warszawy?
Spod Warszawy.
Ale mieszka, a, czyli co, studentka? I co dzisiaj wolne popołudnie?
Tak, jeszcze studenci jeszcze mają wolne.
Spacery? No tak, do września wolne, jasne. Czyli nie, mi się wydaje, że tamta jest Marszałkowska, o tak jadę.
Tak, mi się też wydaje, że to jest w tamtą, tylko tak.
A tak się chciałem upewnić, bo mi się właśnie internet skończył.
Tak, ale no ona jest długa, więc nie wiem, w którą dokładnie stronę, ale no to jest dokładnie ta i ona idzie bardzo długo w tamtą i jeszcze kawałek w tamtą.
Nie, ja tam do TVN-u. Aha. Nie, ja mniej więcej, dobra, orientuję się. To tak super się z tobą rozmawiało, może byśmy się umówili na kawkę.
Nie, dziękuję, <laughs> jakby mam chłopaka i raczej miałby przeciwko.
A. Nie, nie, no jasne, ja to rozumiem.
No, dziękuję.
Miłego dzionka, trzymaj się, hej. Ciekawe, ile z nich faktycznie tak. Które kwiaty ci się najbardziej podobają?
Jasne, jakieś, ale to akurat dla koleżanki.
A, no byśmy się umówili na randkę, to bym przyjechał z kwiatami.
Jestem zaręczona.
A, bo ze złota nie było, to tak myślałem, że skąd może to być.
To jest złoto.
Jakie srebro?
Tylko że czarne.
To droższe?
Nie wiem, czy droższe. <laughs> Nie sprawdzałam.
No nie wiem. Ja też nie. No dobra.
Ale bardzo miło.
No, do takiej laski nie podjechać, to byłbym sobie wpluł w twarz. Miłego wieczoru.
Dziękuję.
Dzięki. To aż tyle ludzi, że już nie wiem, czy ja nie za dużo. Przepraszam, do Marszałkowskiej to które wyjście?
Tam prosto i potem
A pani ile ma lat?
22.
O, to może byśmy się na kawkę umówili.
Nie, jestem zajęta.
A co to, toaleta?
A w którą stronę?
W stronę centrum.
To tutaj jest Marszałkowska strona.
A może bym się z panią na kawkę umówił?
Nie, jestem zamiast.
Zamężna pani jest. A, ja jestem singiel do wzięcia. Można ze mną chodzić na spacery?
Nie, nie, nie.
Jak z psem. Orientuję, może na Nowy Świat to dobrze jadę?
Na Nowy Świat.
O. A pani z singielką jest może? Bo może byśmy się na kawkę umówili.
Nie, ale do pracy się spieszę. Zapraszam panią tutaj na kawkę do nas, na kolację.
Ale ja bym wolał tak we dwójkę się tylko spotkać.
No ja niestety nie mogę, już prawie jestem teraz spóźniona, 3 minutki mam.
Oho, dobra, dobra, rozumiem, miłego. Dzięki. Ta przede mną?
Ale złota, ile pan potrzebuje?
Wie pani co? Tam jest taka restauracja chińska i tam muszę dojść na tą złotą.
Chińska restauracja Duża Micha?
Oho, oho.
To tutaj, za rogiem.
A pani też tam jedzie? Idzie?
No idę w tą stronę, ale nie tam.
Aha. A może byśmy się umówili kiedyś na kawkę?
Mój mąż by będzie niezadowolony. Trochę to jest takie...
A bo widzę, że obrączki nie ma.
No nie noszę, nie noszę, ale no szczerze po prostu ja nie jestem osobą, która by była nieuczciwa w stronę mego męża, więc trochę nie wypada.
A, nie no, jak pani ma męża, to ja szanuję. Bo wie pani, czasem po prostu...
Mogę panu pomóc dojechać jak najbardziej.
Nie, już dojadę, bo trenuję bicepsa, ale powiem wam pani, że kobiety mówią, że mają męża, nie mają, bo nie chcą się zamówić, bo jestem na wózku po prostu.
Nie, mam. Mam niestety, no. Jeszcze nawet może być tutaj, bo pracuję w Adidasie, więc może nawet wyjść i mi coś powiedzieć.
Nie, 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 to... Nie, nie, to miłego.
<laughs> Nie.
Dzięki. No jeszcze tam z lewej strony. Jeszcze z lewej strony. Przepraszam dziewczyny, którędy tu na Marszałkowską dojdę? No. Która to będzie ulica ta Marszałkowska?
No tutaj no!
<laughs> Tutaj to znaczy gdzie?
Prosto i w lewo.
A wy z Warszawy jesteście? No może byśmy się umówili któregoś razu na kawkę.
Męża mam.
O, ja nie mam. Miłego. Halo, proszę pani. Kurwa, wielka gwiazda. Gdzie tu są te złote tarasy? Złote tarasy, to wie pani gdzie są? A pani na zakupach była?
Nie.
Nie. A pani 18 lat ma?
Słucham?
18 lat pani ma?
Mam.
O, to może byśmy się umówili na kawę.
Nie, dziękuję.
Dlaczego?
Przykro mi to.
No tak koleżeńsko. Aha, bo na wózku jeżdżę, tak?
Nie.
Oczywiście, że tak.
No nie, naprawdę.
No to co mi brakuje, żeby się ze mną nie umówić?
Ja po prostu nie chcę mawiać.
Złamałaś mi serce.
Przykro mi.
Mi też. Jak mi to teraz wynagrodzisz?
Mogę życzyć panu miłego dnia.
Ja ci również życzę miłego dzionka. Trzymaj się. Co złego to nie... Oh, fuck.
Przepraszam, przepraszam pana bardzo. O, pomóc? A nie.
Nie.
A, sorry.
<laughs> Nogę mi rzuciła. Musiałem półudawać, że jeszcze się cieszy. Nogę mi rzuciła, jeszcze się cieszy. Chodź no. <laughs> Ja nie mogę podejść. Tak, ty no. No chciałem coś się zapytać, Boże. Tak mówię, tam ciężko mi podjechać.
To spoko. Ja nie wiedziałam, myślałam, że to koleżanki.
Nie, ty mi się spodobałaś.
Aha, o Jezus, no i co?
No co? Na kawkę byśmy się umówili.
<laughs> Nie, no co ty.
No co ci szkodzi?
Nic nie szkodzi, bardzo chętnie, ale jestem zaręczona.
A, no dobra.
No. <laughs> Ale doceniam, dzięki.
Dzięki, miłego. O. Chodzenie mi się znudziło. O, tutaj jakaś.
Dlaczego kłamiecie? Dlaczego oszukujecie dziewczyny?
Dlaczego kłamiemy? Nie, no sprawdzamy.
No bo chodziłeś przed chwilą.
Jak ja widzisz, że nie mogę chodzić, na wózku jeżdżę.
Ale widziałam przed chwilą, że szedłeś.
To <laughs> ludzie tak coś mówią, ale to jest niemożliwe jeździć, bo ja mam nogi niesprawne.
A czemu, ale czy...
Nie mogę żadnej nogi podnieść.
Okej, no widzę właśnie.
Nie no, robimy eksperyment dokładnie.
Ale na jakiś kanał na YouTubie?
Tak, no.
A czemu tak?
No, bo robiliśmy, jak dziewczyna zagadywała facetów i to teraz sprawdzamy, jak facet zagaduje kobiety.
Okej.
A ty skąd jesteś?
Tarnowa.
A, dlatego takie miłe dziewczyny jak przyjazne.
<laughs> Ale mieszkam tutaj wiele lat, więc to nie...
A kiedy ślub?
Nie wiem jeszcze.
To zaręczył się z tobą i jeszcze nie macie daty?
No nie mamy daty, mamy inne sprawy na głowie.
Ładna z ciebie kobieta. Powodzenia życzę.
Powodzenia wzajemnie.
Dzięki.
Ale nieładnie tak oszukiwać.
Ja nie oszukiwałem, my sprawdzamy. Jak jeżdżę dzisiaj, to współczuję tym naprawdę, co jeżdżą. Dotknęła mnie! Cud! Dotknęła mnie w kolano cud! Mogę chodzić. Trzecia noga mi urosła, to cud! Dotknęła mnie i trzecia noga mi urosła, to cud! Ludzie, cuda się zdarzają! Chodź Maciuś, czy ten Romuś. Babcią mówić? Laseczkę, panie emerytkę, moja babcia to elegancka kobieta, widzi pan. I się pan z moją babcią mówił. Może pan się z moją babcią by umówił. O.
Szukam, panie, jadę dalej, panie, bo grzybów się halucynów dzisiaj nadłem, panie. I jeszcze wódeczki popiłem. Kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa very much. Dobra. Weź tutaj gdzieś na ławce się przysiądź. Ale pani opalona. Laseczko. Ty tutaj po prawo mojej, która jakaś je. No nagrywaj. Ta co je tu po prawo. No idą te lampucery z Warszawy. Nagrałeś, jak odchodziły? Kurwa. A tak się hamulce włącza. Nagrałeś, jak odchodziły? No dobrze, to też takie ten <laughs> zagaduje, uciekają i później znów. To też spoko scena. Jebana lampucera. O kurwa. Ty, dawaj tą z walizką czarną. Stój, stój, stój. Dawaj tą z walizką czarną tutaj, co jest. O kurwa, ty. Kurwa. Ja pierdolę. Elegancko, kurwa. Jak się jedzie. No. O kurwa. Tu. Ale to też musisz trochę tak się schować. Co cię to kurwa obchodzi, co ja tu robię? Kto się mnie pytał? Ktoś się mnie coś pytał? On niech tam nie jeździ, nie jeździ tam, rozumiesz to? Nie wolno tam jeździć. <laughs> Z nią byśmy mogli odcinek nagrać. Reakcja na schizofreników. <laughs> Podejdę, podjadę. Please you number phone.
I have a boyfriend.
A boyfriend, a. I boyfriend no problem. You buch i no boyfriend.
I am heroes. Yeah, strong man. Are you beauty? Well, oho, ta. <laughs> Jak se poprawia, jak se nagrywa. Fajnie. W nocy tylko tym, co drinki stawiają, dają. Kurwa. <laughs> Jeszcze się zblokowałem. Kurwa, no. Ja pierdolę. Szmato, o tam są jakieś. Siedzą, to podejdę. O kurwa.